Szkoły, miasto już gotowe są na poniedziałkowy strajk?
Znaczy, nie wiem, czy jesteśmy gotowi, bo nie wiem, czy jesteśmy w stanie takiego sformułowania użyć. Jeżeli strajk się odbędzie, to mamy taką informację, że w 35 jednostkach oświatowych na 49 rozpoczyna się bezterminowy strajk. Z tego jest to 21 szkół podstawowych, czyli w tych, których są dzieci najmniejsze, w dwóch przedszkolach i w zależności od sytuacji, jaką oceni dyrektor, a jest to dosyć skomplikowane, ponieważ dyrektor nie ma informacji, ile osób przystępuje do strajku, wbrew temu, co w takim powszechnym obiegu jest, że dyrektor wie, dyrektor nie wie, ile osób będzie strajkowało, ma tylko wyniki referendum strajkowego. Będzie podejmował decyzję. Dzisiaj z odpowiedzialności za bezpieczeństwo dzieci większość dyrektorów ogłosiło, że nie będzie mogła zapewnić opieki dzieciom w tych szkołach.
Ile dzieci będzie potrzebowało tej opieki, jeżeli dojdzie do strajku?
Jeżeli chodzi w ogóle o ilość uczniów, która jest objęta strajkiem, to biorąc pod uwagę szkoły ponadgimnazjalne, to jest nawet 15 tysięcy. W szkołach podstawowych, które są objęte strajkiem, to jest około 8,5 tysięcy. W związku z tym można powiedzieć, że duża część z tych dzieci, tych najmniejszych z klas 1-3, będzie potrzebowało opieki. Natomiast powiem może już wyprzedzając kolejne pytanie, miasto nie jest w stanie zapewnić opieki takiej liczbie dzieciom, a w szczególności nie jest w stanie zapewnić tej opieki pedagogicznej, ponieważ miasto nie dysponuje ani bazą, ani kadrą ludzi zatrudnionych w jednostkach oświatowych. Natomiast ta oferta, którą żeśmy przygotowali, jest ofertą kierowaną dla rodziców, którzy chcieliby w tej sytuacji, kiedy być może sami będą korzystać na przykład z zasiłku opiekuńczego, dziećmi się opiekować, aby jakaś oferta od miasta wyszła i taka oferta się wczoraj na stronach miasta ukazała i jeżeli będzie taka potrzeba, będzie też uaktualniana jeszcze.
Będą to zajęcia, które będą mogły objąć tylko część uczniów, dzieci. Ile osób będzie mogło skorzystać z tych zajęć?
Szacujemy, że nawet do 800 osób będzie mogło skorzystać dzieci, natomiast zasada jest jedna, to rodzice zgłaszają się na miejsce do organizatora, nie poprzez szkoły. Szkoły nie będą tutaj mogły pośredniczyć, z różnych względów, chociażby tylko dlatego, że być może dyrektor będzie musiał zajmować się zabezpieczeniem szkoły, która będzie w stanie akcji strajkowej.
Jeszcze pozostaje kwestia egzaminów, które też w tym tygodniu powinny się zacząć. Co w tej sytuacji, jeżeli strajk ruszy?
Proszę Państwa, egzaminy dla gimnazjalistów to środa 10. No i te 2 dni, jeżeli no oczywiście nie będzie strajku, to w ogóle nie ma problemu, tak żadnego. Jesteśmy w stanie nawet w nocy z niedzieli na poniedziałek wszystko zorganizować, w sensie nawet tej opieki świetlicowej. Natomiast jeżeli chodzi o egzaminy, proszę Państwa, no, temat jest w konsultacji z kuratoriami, z Okręgową Komisją Egzaminacyjną. Dyrektorzy nawet dzisiaj mieli w tej kwestii naradę, ale ja nie mogę żadnych konkretów podać, bo takowe po prostu nie istnieją. Problem zatrudniania osób wraz ze znowelizowanym rozporządzeniem nie jest taki łatwy, bo takie osoby po prostu muszą być. Wielu nauczycieli, którzy z jakichś powodów na przykład teoretycznie mogłaby wziąć udział, może tego odmówić, nawet jeżeli nie strajkują.
Jeżeli dojdzie do strajków, jak będzie wyglądał ten poniedziałek, jak będzie wyglądał ten dzień w kaliskich szkołach?
W każdej to może wyglądać inaczej. Oczywiście mówimy o szkołach, których są objęte strajkiem. Pamiętajmy, że nie wszystkie. W tych, które będą objęte strajkiem, to dyrektor stwierdzi, ilu nauczycieli, ilu pracowników obsługi administracji też ma do dyspozycji. Według instrukcji, którą otrzymali dyrektorzy od organizatora strajku, Związku Nauczycielstwa Polskiego, taka lista zostanie sporządzona dopiero w poniedziałek i to niekoniecznie na początku dnia. W związku z tym proszę zwrócić uwagę, że może być taka sytuacja, że dyrektor nie wie, jakimi siłami dysponuje poza własną osobą. Więc nie można dzisiaj deklarować, jak będzie wyglądała organizacja pracy szkoły w poniedziałek. To dyrektor będzie na bieżąco tę sytuację oceniał i informował rodziców, jakie są możliwości.
Nauczyciele nie będą wykonywali swoich obowiązków, ale czy tylko nauczyciele, czy jeszcze inni pracownicy?
Wszystkie osoby, które przystępują do strajku, wstrzymują się od wykonywania wszelkich obowiązków. W związku z tym nie ma takiej sytuacji, w której nauczyciel nie prowadzi tylko lekcji, a na przykład opiekuje się dziećmi. Było to przedmiotem naszego zapytania w stosunku do ZNP. Tam odpowiedź już dawno otrzymaliśmy, teraz to już jest w komunikatach ZNP ogólnopolskich i ci nauczyciele, którzy przystępują do strajku. Natomiast no, takie decyzje nauczyciele też mogą podejmować indywidualnie, bez żadnej presji, zaznaczam. No i mogą na przykład w pewnych dniach strajkować, mogą nie strajkować, ale o tym będzie informował dyrektora komitet strajkowy. W każdym dniu, w każdym dniu.
Strajk jest bezterminowy. Czy w związku z tym przez x dni może nie być w ogóle zajęć i dzieci będą miały pewne jakieś opóźnienia, zwłaszcza że zbliża się niedługo też i zakończenie roku szkolnego.
No oczywiście, tylko tutaj ja nic więcej nie mam do dodania. Na to polega właśnie presja, że świadomość tego istnieje, no i trwają rozmowy w Centrum Dialogu i wszyscy czekamy, żeby zakończyły się jakimś powodzeniem, no bo myślę, że wszyscy tak na to liczymy. Natomiast no, nie od nas to zależy.